Witam serdecznie z tej przestrzeni natury matki. Witam Ciebie całym sercem w pogańskim zjednoczeniu się z naturą, z jej powrotem naszej świadomości do tego ponownego zjednoczenia się. Tym jest prawdziwe pogaństwo, tym jest kochanie natury jako jedności, jako macierzy, jako wielkiego zjednoczenia, jako poczucia, że ja jestem całą jednością tej natury, że jestem <laughs> tak częścią, jak i całością i w tej naturze wyrażam się cały, że ja ją kształtuję, że jestem tym samym pięknem. Przy tej świadomości <laughs> jakże inne <laughs> budzi się spojrzenie. Tak, budzimy się. Jakie tego są oznaki? Ja chciałbym <laughs> powiedzieć o takim aspekcie, jaki istniał w Starym Świecie. Otóż <clears throat> namiestnicy <clears throat> Watykanu, państwa, któremu nadal jeszcze <clears throat> podległa jest Polska. Podległych jest wiele innych krajów, które przyjęły jego lenno. Oto <clears throat> skarżą się w mediach, że tak mało jest <clears throat> powołań, że na roczniku bywa tak, że jest tylko jeden albo dwóch słuchaczy. Kochani, czy to są powołani, czy opętani? Kto ich powołuje? <clears throat> Często młodzi ludzie chełpią się tym, że dostałem głos od Ojca z góry i On mi powiedział, abym szedł do zakonu, abym stała się zakonnicą i posługiwała Ojcu Niebieskiemu, no ale w praktyce posługiwała księżom, bo oni, <clears throat> ktoś musiał też zadbać o ich rozporki.
Sorry za wulgarne słowa. Natura nie cierpi pustki i wyrzeczenia się kobiety, wyrzeczenia się miłości rodziny było właśnie po to, aby ci tak zwani powołani, naprawdę opętani w umyśle, <laughs> byli łatwym łupem do głębszego opętania, do wpędzenia w homoseksualizm, w pedofilię, w mamonę bogactwa, którym się <clears throat> chełpili, których <clears throat> ściany dosłownie ociekały złotem, a ludzie najlepiej jakby <laughs> mieli po kilkanaścioro dzieci i wiedli biedę, aby wychować ich w ciemnocie, aby nazywać ich pogardliwie plebsem lub parafianami. Kochani, to zjawisko bardzo budujące. Jak również i to, że nowe pokolenia masowo wypisują się z religii i <laughs> to już są zmiany na wielką skalę. Tak, dzieci na ziemię przychodzą coraz bardziej świadome i wychodzą już z upierdliwej retoryki Kościoła, a pod słowami pozornych słów o miłości naprawdę szerzyli kulty śmierci, nienawiść i cierpienie. I takim mogłeś się stać jedynie w świątyni śmierci, świątynia w cudzysłowie. Tam wielbiona była śmierć męczeńska, tam oddawany był hołd demonom. Naprawdę Bóg w tłumaczeniu z Elohim, z greckiego słowa, jest liczbą mnogą. To zostało przeinaczone, że to jest tylko jeden Bóg i że On jest tak pełen miłości, potrzebuje tylko karmy i ciągłego poddaństwa, klękania przed Nim, bicia się w piersi i uczestniczenia w rytuale <clears throat> picia krwi naszego brata. Naprawdę tę krew toczyłeś sobie i wchodziłeś w kanibalizm zjadania ciała Jezusa. Choć mówiono ci, że to jest ofiara, że <clears throat> Jezus był <laughs> tak naiwnym samobójcą, że oddał się na krzyż aby cierpieć za nasze grzechy, ale jednak, kurczę, to nic nam nie pomogło. Nadal trwały wojny, bo o to chodziło. Demon perfidny tym się karmił, ale demon nie jest istotą. Ty jesteś istotą. Ty jesteś życiem. Demon był tylko pasożytniczym bytem, który w pewien sposób żerował, wegetował, bytował właśnie jako pasożyt, jako wampir twoją energetyką. Tak, zaistnieliśmy w hodowli. W tej hodowli potrzebne było <clears throat> spełnienie kilku warunków, abyśmy posługiwali się okrojonym umysłem człowieka, a byśmy nie docierali do naszej świadomości. To jest w sercu. Abyśmy nie poznali prawdziwych uczuć miłości. I aby to zniewolenie było trwałe, potrzebna była nie tylko zewnętrzna straż owczarni, czym są tak zwane przestrzenie astralne. One wciąż potrzebują jadła, karmy, dlatego <laughs> toczone są wojny i ofiary, które bałwochwalczo składaliśmy tym demonom. Ale żeby władza była kompletna, potrzebowano kolaborantów. I tym się stałeś, kiedy jako prawdę przyjąłeś powołanie, abyś służył w kietce obcemu <laughs> państwu, małemu mocarstwu, które władało ziemią, które władały naszymi umysłami, które handlowało naszymi <laughs> duszami, które handlowało naszymi dziećmi, które dosłownie inicjowało na ziemi wszystko, sterowało wydarzeniami, bo my oddaliśmy tak swoje tworzenie, tak oddawaliśmy swoje kreacje, uznając demona jako swego pana. Przecież on mówił jasno, że jest zazdrosny, że jest okrutny, że jest <laughs> nazistowski, że jest podstępny, że jest zwodniczy, że daje ci zamiast miłości prawo, abyś je wypełniał jako nakazy i zakazy.
A prawo tylko miało rację bytu w takim więzieniu, w którym wyrugowana została miłość. Dlatego mówienie o miłości stało się tak niebezpieczne. Ale my budzimy się już nie jako jednostka, ale budzimy się jako populacja, jako jedna wielka świadomość. Dlatego <laughs> zdając sobie sprawę, że nie były to żadne powołania, że były to opętania, że Kościół potrzebował tak żołnierzy, którzy mu się oddadzą, którzy nie będą <laughs> tracić majątku dla rodziny, którzy sami tylko będą żyć w dostatku, że dostaną w zamian zakonnice, które będą miały ich obsługiwać. Tak, nie jest tajemnicą, że do średniowiecza zakony były powszechnymi domami publicznymi, że majętni dostawali rodzaj czeków, bonów, które mieli wydać za swoje grzechy w tych przybytkach, a zakonnice miały ich obsługiwać. Tym były zakony, tym był Kościół i wiemy, znamy historię, a jednak nadal się łudziliśmy, że wyprawy krzyżowe, palenie czarownic to było kiedyś. Kochani, robiło się to cały czas, tyle że zmieniała się sceneria i robiono to w białych rękawiczkach. Dlatego cieszę się bardzo, że ten proceder znika z ziemi, znika władza obcego mocarstwa i Kościół jako relikwia śmierci, jako religia cierpienia, męczeństwa odchodzi. Nie waham cię nazwać, ukochany mój bracie, moja siostro, kolaborantem, bo teraz już wiesz, jesteś tego świadomy. Jeśli nadal <laughs> w tym uczestniczysz, to jesteś świadomym zdrajcą świata miłości. W miłości nie ma uniżenia, nie ma hołdów, nie ma rytuałów, nie ma magii, przed którą klękałeś i nie ma czarów, których celebrowałeś picie krwi, aby demon spełnił twoje, aby <laughs> zniszczył niedobrych Ukraińców, niedobrych Niemców, a nam dał, aby Kargula <laughs> wszystko było zniszczone, a nam Pawlakom oddane.
I tym spojrzeniem <laughs> dzielę się z Tobą w pięknie tej budzącej się ziemi, w pięknie świata, który otacza nas dokoła, otacza Ciebie, otacza mnie, w którym czujesz, że jesteś tym pięknem, że jesteś tą piękną jednością, że jesteś całą tą piękną świadomością i w tej świadomości już po prostu nie ma miejsca na ciemność, dlatego taki świat znika, bo zniknął on ze mnie, dlatego znika z ziemi. Już jestem świadomy, że to, co wewnątrz mnie, jest na zewnątrz, że to ja wszystko <clears throat> stworzyłem, dlatego teraz tego nie niszczę, nie krytykuję, nie potępiam, a przeobrażam w swojej miłości, bo to są jednak energie, którym dałem moc. Dlatego potępiając te doświadczenia, uznałbym, że zło, ciemność było we mnie, bym ją oddalił, odsunął. Ja jednak pojawiłem się w tym świecie, aby to przeobrazić. Dlatego przywracam energię, w której zasilałem demona śmierci, w którym kłaniałem się namiestnikom Watykanu, w którym <laughs> kłaniałem się bałwochwalczo przed obrazami czy przed ukrzyżowanym moim bratem Joszuą. Jesteś Bogiem, tak jak ja jestem Bogiem. I tylko chodzi o to, abyś też w pełni to poczuł. Kocham Cię.